Witajcie moi drodzy w dzisiejszej recenzji. W dzisiejszej recenzji Wam pokażę prezentację namiotu z firmy Acamper o modelu Monsun 3 Pro. Ok, i tak wygląda właśnie ten namiot. I teraz go Wam zaprezentuję z każdych stron. Tak ten namiot wygląda z tej strony. Tak wygląda z tej strony. Tak wygląda z tej strony, już Wam pokazuję. Tutaj jest takie okienko, gdzie tutaj jest, gdzie tutaj właśnie leci właśnie jakieś okno otwarte, to wtedy tam wpływa to powietrze z dworu. Tutaj leci do tego, widzicie, tutaj do tego otworku leci. To jest taki otworek mały. Choć czy mały bym powiedział? Taki średni bym powiedział, bo mały to wyjdzie, to taki bardzo, bardzo malutki byłby. Było już o połowę mniejsze. Więc do tego otworka leci i tam wpływa do tego, tam do środka. <clears throat> Tak wygląda z tej strony, już wam to pokazuję. Jak widzicie, to widać, że jest jeszcze logo Acamper. Tutaj, jak widzicie, ta linka jest zaciągnięta tutaj za pomocą takich pająków. To są takie, wiecie, takie jakby, można to było powiedzieć, takie uchwyty, które się doprowadza do ziemi i dzięki temu namiotu nie porwie wiatr. I może pamiętacie może mój stary namiot z firmy Quechua. Jeżeli pamiętacie, to fajnie, ale właśnie wam teraz powiem, co się z nim stało. Stało się z nim to, że gdy pod koniec sezonu 2021 Pod koniec sierpnia, gdy składałem ten namiot, bo on był od praktycznie 2020 roku, jak się zaczynał sezon letni. I już właśnie stracił kolor, podejrzewam, nie wiem, na początku sierpnia, czy jakoś w lipcu. Ale już było widać, że miał kolor taki ciemniejszy i zaczęły się w nim robić dziury. Ten materiał już był taki, wiecie, już taki, <clears throat> który się już darł. I właśnie i ten namiot dostałem na Dzień Dziecka w prezencie. I ten dzień przypadał 3 dni temu. To akurat była środa. A dzisiaj jest sobota u mnie. Wejście do namiotu jest z dwóch stron, bo jest z tej strony i z tej strony. Więc teraz właśnie wchodzimy już do środka i wam wszystko pokażę. <coughs> Tutaj jest, widzicie, zamek, którym tutaj otwieramy. I widzicie, i tak na razie się to prezentuje. Tutaj mamy taki przedsionek, gdzie możemy sobie na przykład zostawić buty albo klapki. Ja akurat mam klapki, jak widzicie, i sobie zostawiam, już tylko ładnie je ułożę. I jak wejdziemy, to tutaj będzie zaraz ten namiot. Już wam go pokażę. Otwieramy. Tutaj on ma takie dwa materiały. I namiot tutaj wewnętrzny ma materiał oddychającego poliesteru, a ten ma poliester z dodatkiem alu. Ok, to wchodzimy do tego namiotu. No poczekajcie chwileczkę, bo muszę tutaj to jakoś włożyć.
Tutaj akurat na górę sobie to wkładam. No i raczej wątpię, że mi tutaj coś z tego, no wiecie. Ale jak tutaj się wejdzie, to tutaj już akurat mam już tutaj rozłożone już tutaj mam materace zrobione. I tak wygląda. Jeżeli chodzi o schowki, to tutaj mamy taki schowek tutaj. To jest taki czarny. Tutaj widzicie, to jest takie w te okienko, co wam pokazywałem, z tym średnim otworkiem. <coughs> I tutaj macie taką, jak wam mówiłem, taką siatkę, dzięki której możecie sobie zasłonić, żeby powietrze przy wam przyjemne wlatywało, jeżeli oczywiście nie jest zbyt gorąco. I tutaj prawdopodobnie są do zawiązania takie, widzicie, takie paski. Tutaj jeszcze u góry, słuchajcie, może widzicie, tutaj jest taki taki haczyk, gdzie możecie sobie na przykład lampę jakąś tutaj taką przywiesić. Tutaj akurat schowam pokrowiec. <coughs> Oj, przepraszam. Zachowam pokrowiec od namiotu. Tak sobie właśnie leży. I tak, i jeszcze wam tylko pokażę, jak to wygląda, jak te to zamkniemy. Już poczekajcie chwileczkę. Ja wam to pokażę. O, tak to mniej więcej wygląda w tym przedsionku. I powiem, że fajnie jest. Fajnie, przytulnie. Tak jak mówiłem, jeszcze jest tutaj jedno wejście. Tutaj to są dwa takie miejsca. Tutaj. O ja! Widzicie, tutaj też można. A ja to zasunę, bo ja akurat spodobało mi się, wiecie, tamto wejście. Tutaj to z tamtej strony. Mi się to spodobało. O ja.
I tak widzicie mniej więcej to wygląda. Zabrałem was do środka. Tutaj też możecie związać, widzicie. I tak to się mniej więcej prezentuje, słuchajcie. Akurat właśnie ja go zrobiłem dzisiaj, bo już się zaczyna ten letni sezon. I właśnie będę sobie teraz właśnie w nim leżał. Jeszcze dodam, że ten namiot jest trzyosobowy. <coughs> Ten namiot jest trzyosobowy, więc spokojnie mogą się tutaj zmieścić trzy osoby. Czyli tutaj o jedną osobę więcej niż w namiocie Quechua, bo w namiocie Quechua był namiot dwuosobowy. Ale jak żeby się mieściły tam cztery osoby, to też to zależy, czy jesteście duzi, czy jesteście mali. To wtedy możecie pomieścić się w cztery osoby. Tak samo tutaj w cztery, albo i nawet w pięciu można się wmieścić. A to zależy, wiecie, tak jak mówiłem wam. Więc nie wiem, jak to będzie. Więc tak wygląda. I jeszcze wam chciałem powiedzieć o zamykaniu tego namiotu, kiedy powinno się go zamykać. No, powinno się go zamykać w trakcie deszczu, jak deszcz pada, w trakcie burzy. I na noc też pamiętajcie, byście go zamknęli, bo wiecie, że jak napada, później to tam, jak ta woda będzie wysychała, no to później może tak tą wodą śmierdzić, wiecie. To będzie wcale nieprzyjemny zapach, wam powiem. Więc pamiętajcie o tym, co ja wam teraz powiedziałem. No i chyba to by było wszystko, słuchajcie. Na tyle to by było i tak, jak może widzicie tutaj właśnie jest rozłożona już u mnie taka płachta. I to jest płachta na basen.
O którym filmik może być w następnym tygodniu lub w najbliższych tygodniach, czyli może być za 2, 3 lub 4 tygodnie, nie wiem, zobaczę jeszcze. I tak, jeżeli chodzi o namiot, <coughs> to link do tego filmiku z namiotem Quechua postaram się Wam przesłać i będziecie go mieli w opisie, będziecie mogli go też obejrzeć, a jak nie, a jak nie uda mi się, no to wtedy jak już piszecie sobie namiot Quechua lub wejdziecie na mój kanał i poszukacie tego, bo to się da znaleźć, słuchajcie, to się da znaleźć. To wtedy możecie sobie włączyć i go obejrzeć. Okej, to zatem to by było, to by zatem było na tyle w tej recenzji. Zatem przechodzimy do podsumowania recenzji. W dzisiejszej recenzji Wam pokazałem prezentację namiotu z firmy Acamper o modelu Monsun 3 Pro. Pamiętajcie o tym, byście mnie obserwowali, subskrybowali. Dajcie dzwoneczka. Jak będzie możliwość na tym filmiku, to możecie mi dodać komentarz. A ja wam odpiszę na tym komentarzu. Wtedy. I jak mogę wam jeszcze powiedzieć takie trzy opcje, jakie są. Czyli pierwsza opcja to zalajkować filmik. Druga opcja, kliknąć w subskrypcję. <coughs> A jak przycisk subskrybuj będzie szary i będzie napisane subskrybujesz, to i to oznacza właśnie, że mnie subskrybujecie.
A jak nie jest szary, jest czerwony i napisane subskrybuj, to to oznacza, że mnie nie subskrybujecie. I ostatnia rzecz to jest dzwoneczek. Jak możecie, kliknijcie wszystkie, bo tutaj konkretnie chodzi o powiadomienia z kanału, to wtedy będziecie otrzymywali wszystkie powiadomienia o moich filmikach. Okej, to zatem ja się już z wami żegnam i zapraszam was do mojego kolejnego filmiku bądź recenzji na moim kanale.